My, my szukamy poparcia. Więc to można było załatwić dużo, dużo wcześniej. Więc w tej chwili jakie są przesłanki, że, że ktoś kupi? Jak my damy taką ofertę, to będzie kolejka przed drzwiami ludzi, którzy mają kasę i chcieliby zarobić. My musimy najpierw stworzyć zachęty do kupienia obligacji czy jakichś innych papierów wartościowych. To wy chcecie, żeby w tej chwili powiedzieć, ja kupię kota w worku i za chwilę ktoś powie, jest spółka, kup pan udziały. Ja, a ja, ja ją ocenię osobiście, że ona padnie za dwa, za dwa lata albo nawet już za rok. Nie można mówić takich, takich pytań, nie można zadawać, które w zasadzie nie mają poparte, poparcia w liczbach. Ja nie wiem, ja nie jestem przyzwyczajony, może wy jesteście przyzwyczajeni do wirtualnych rozważań, proszę bardzo. Ja stoję przez czterdzieści lat w przemyśle na twardo na, na, na ziemi i zawsze podejmowaliśmy decyzje, które były sensowne, ekonomicznie uzasadnione. Nie można w tej chwili przewidzieć, że ta spółka uratuje żużel. W tej chwili nikt, nikt nie kupi żużla. Zdajecie sobie z tego sprawę. W takim stanie, jaki on jest. Jeżeli my nie pomożemy temu, temu i to musimy zrobić. Nie dlatego, że my jesteśmy skazani na żużel. Żużel ma tu tradycję. Są ludzie, którzy organizowali nie takie imprezy i to potrafią zrobić. Są, jej, są ich, ich następcy. I musimy wszystko zrobić. Ja się dziwię, że to się nie stało. I sam do siebie mam pretensje, bo zaniechałem czytania prasy rybnickiej, która jest zdominowana przez jedną opcję i czytam gazety inne albo wcale tylko internet. Taka jest sytuacja. Dlatego zapytałem.
Dziękujemy serdecznie. Teraz ym, piąty kandydat, y, pan Adam Fudali. Pierwsze pytanie. Ym, Urząd Miasta otrzymał cztery miliony dwieście tysięcy złotych na promocję miasta z Urzędu Marszałkowskiego. Jak zostały spożytkowane te środki? Czy nie uważa pan, że część mogła zostać przekazana na żużel? Czy pana zdaniem billboardy z hasłami o Rybniku w różnych miastach są bardziej efektywne od hasła Rybnik miasto trzynastokrotnych drużynowych mistrzostw Polski?
No, proszę Państwa, sporo chaosu jest w tym pytaniu, bo po prostu nie rozumie się zasad, jakimi się rządzą środki z Unii Europejskiej. Są określone w określonym działaniu, są określone kryteria, na co te środki mogą pójść. Nikt jeszcze w Polsce nie dostał ani jednego eurocenta, żeby ze środków unijnych można było sport promować. To jest po prostu niemożliwe. Takie regulacje w naszym kraju nie występują w tej chwili.
Dziękuję za odpowiedź na to pytanie. Pytanie numer dwa brzmi następująco. Dużo mówiło się o zmianie lokalizacji lodowiska z dotychczasowej przy tak zwanym ekonomiku na stadion Mosiru przy ulicy Gliwickiej. Dzięki takiemu posunięciu mógłby na tym zarobić klub żużlowy. Dlaczego nic z tego nie wyszło? Dlaczego marnuje się potencjał wyremontowanego za wiele milionów stadionu?
Miasto organizowało przetarg. Przetarg był, lokalizacja tego lodowiska było, tak jak jest w pytaniu podane, przy zespole szkół ekonomiczno-usługowych. Wydaje mi się, że osiedle Nowiny potężne, jeżeli chodzi o liczbę mieszkańców, tam jeszcze parę tysięcy mieszkańców. Ci mieszkańcy mają prawo do tego, żeby tam to lodowisko było. Dodatkowym atutem jest bezpośrednia siedziba dworca komunikacji miejskiej. Ta część miasta jest bardzo dobrze skomunikowana. Wydawało się, że to będzie najlepsza lokalizacja, biorąc doświadczenia z lat minionych.
Dziękuję. Trzecie pytanie. Czy ostatnie spotkanie z Antonio Lindbeckiem w zespole szkół, szkół, szkół ekonomiczno-usługowych świadczy o chęci dodatkowego zaangażowania się miasta w utrzymanie kontraktu tego zawodnika, podobnie jak to miało wcześniej miejsce z Chrisem Harrisem?
Proszę Państwa, nie ma najmniejszych wątpliwości, że gdyby nie te rozmowy, które się odbyły z Antonio, to kontrakt z Antonio by jeszcze nie był podpisany. To dlatego, że te rozmowy były, że byłem, rozmawiałem z Antonio, dlatego jest kontrakt podpisany.
Pytanie numer cztery, wspólne dla wszystkich kandydatów. Proszę o konkretną deklarację, czy w przypadku objęcia przez Pana Urzędu Prezydenta Rybnika miasto zostanie udziałowcem ewentualnej spółki K S R O W Rybnik S A? Jeśli tak, to za jaką kwotę kupi akcje, jaką minimalną kwotę zadeklaruje Pan jako forma corocznego dofinansowania klubu przez całą kadencję oraz czy miasto udzieli gwarancji wynajmu stadionu powstałej spółce na okres minimum czterech lat za symboliczną złotówkę, a media byłyby opłacane przez miasto bądź MOSiR.
Końcowa część tego, tego pytania to jest łamanie prawa. Te rozwiązania są niemożliwe, jak nie są niemożliwe są rozmowy z prezesami klubów, umówić się na ulgi jakieś podatkowe w zamian sponsorowania sportu. To jest po prostu łamanie prawa. No. Jestem po prostu zdruzgotany, że takie stanowisko w ogóle może powiedzieć poseł, który tworzy prawo. Ale ad rem do rzeczy. Ja jestem gorącym zwolennikiem zawiązania sportowej spółki akcyjnej. Zdaję sobie sprawę, że to musi być mocny filar, to musi być mocna kondycja tego podmiotu głównego, który wykupi akcje, ale jestem przekonany, jeżeli miasto jako główny akcjonariusz będzie zakładał ten podmiot prywatny, znajdą się pozostali sponsorzy. Nie ukrywam, że takie spotkanie już było. One się zakończyło niestety fiaskiem. Trzeba poszukać firmy, być może nie z Rybnika, być może że na, o zasięgu ogólnopolskim, które by zechciały wykupić nasze akcje. Ale ważne, proszę Państwa, i teraz ważną uwagę chcę Państwu powiedzieć. Żeby to było możliwe, żeby można było zawołać, zawiązać sportową spółkę akcyjną, to jest prośba do Państwa, żebyście Państwo głosowali na listę dwadzieścia siedem, na listę bloku samorządowego Rybnik. Dlaczego, proszę Państwa? Dlaczego? Dlaczego?
Dlatego, że uchwały będą podejmowane przez Radę Miasta. Ja taką uchwałę przygotuję, ale prezydent miasta musi mieć większość w Radzie. Jeżeli ta większość będzie, to całe procedury, te o których mówię, zawiązania sportowej spółki akcyjnej będzie możliwe. Rybnik to dwadzieścia siedem dzielnic. Nasza lista bloku samorządowego również, również jest dwadzieścia siedem. Mamy program dla dzielnic, mamy również program dla naszego sportu i dla żużla taki.
Dziękuję, panie prezydencie. Dziękuję bardzo. Część trzecia część naszej debaty, czyli pytanie na zasadzie każdy z kandydatów ma możliwość zadania dwóch pytań skierowanych dla wszystkich bądź jednego z wybranych przez pytającego kandydatów. Pytania mogą się odnieść do wcześniejszych wypowiedzi kandydatów w debacie. Doszliśmy do wniosku, że wykonamy ponowne losowanie, jaka będzie kolejność zadawania tych pytań.
Tak jest.
Prosimy jedną osobę z sali, to są Państwa nazwiska i wyłonimy nową kolejność odpowiadania i zadawania tych pytań. Zapraszam, proszę Panią. Proszę bardzo. Wyrzucam, żeby nie było żadnego, żadnych wątpliwości. Po prostu kolejność wylosowanych kartek będzie odnotowana. Numer jeden można rozwinąć, bardzo proszę. Z numerem jeden zadawać pytania będzie pan Marek Krząkała. Zanotuj. Kamilu, bardzo Cię proszę. Z numerem dwa pytania zadawać będzie pan Kornel Pająk. Numer jeden Marek Krząkała, numer dwa Kornel Pająk. Z numerem trzecim Z numerem trzecim zadawać pytania będzie pan Marek Jędrośka. Z numerem czwartym pan Rudolf Kołodziejczyk. I jako ostatni pan Adam Fudali.
Dziękujemy serdecznie za pomoc. Zatem pan Marek Krząkała może pierwszy zadać pytanie wybranemu przez siebie kandydatowi, bądź pytanie dla wszystkich kandydatów.
Dobrze, ja mam jedno bardzo konkretne pytanie do prezesa klubu. Czy kontrakt z Lindbeckiem jest podpisany? Proszę mi powiedzieć.
Głośniej pan stanie, bo nie słychać.
To chwileczkę, podejdziemy.
Ja podejdę, po momencik, momencik, bardzo przepraszam.
Jest to logistycznie możliwe.
Bardzo proszę.
Kontrakt z Antoniem Lindbeckiem może być podpisany dopiero pierwszego grudnia, ponieważ był zawodnikiem Polonii Bydgoszcz i nie może być zawarty szybciej niż pierwszego grudnia. Zostały wstępnie ustalone warunki startów Antonio w Rybniku.
Rozumiem, że to jest sprawa formalna, to jest kwestia tego podpisu.
Myślę, że pan prezydent, jeżeli tak powiedział, to to jest formalna sprawa.
Panie Marku, prosimy o pytanie numer dwa.
Nie, to ja po prostu trzymam za słowo, że jest to tylko sprawa formalna i nie ma żadnych innych przeszkód, żeby ten kontrakt został podpisany.
Prosimy, jeśli jest kolejne pytanie do kandydata, to bardzo proszę. To są dwa pytania może zadać.
Tak, mam, mam pytanie do urzędującego pana prezydenta. Czy jasny i przejrzysty, czytelnie stworzony system ulg i zwolnień to jest łamanie prawa?
Dokładnie tak, bo dziwię się, panie pośle, że pan w ogóle takie pytanie zadaje. No, w jaki sposób pan sobie wyobraża, że zakład pracy X, Y, Z będzie miał zwolnienie z podatku od nieruchomości czy z jakichś innych podatków w zamian za to, że będzie włożył na sport? To jest, proszę pana, czysty kryminał.
To proszę mi w takim, to proszę mi w takim razie powiedzieć, na jakich zasadach, czy na jakich zasadach pan y, zwalnia podmioty y, z płacenia podatku?
To jest bardzo proste pytanie. To jest bardzo proste pytanie, które jest zapisane w ustawie. Dziwię się, że pan poseł, który tworzy prawo, tego nie wie. To są przede wszystkim względy egzystencjonalne tego zakładu pracy. Jeżeli one głoszą, grożą upadłością tego zakładu, zwolnieniem pracowników, to wtedy można taką ulgę i tylko wtedy zastosować do tego zakładu pracy, a nie, żeby przeznaczyć te pieniądze na sport. To są Himalaje bzdur, co pan powiada.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Jako drugi pytanie może zadać pan Kornel Pająk. To mogą być dwa pytania do wybranego przez siebie kandydata. Nie musi to być ten sam kandydat, lub jedno pytanie dla wszystkich.
To w ramach wyjaśnienia chciałem powiedzieć, że takiego scenariusza debaty nie dostałem i jestem zaskoczony, ale nie ma problemu, no musimy sobie radzić.
Musiał pan dostać, bo wszystkie, wszystkie trzy punkty zostały zawarte.
No to nie będę tu udowadniał, bo nie mam jak, ale nie dostałem. Yy, jeszcze raz powtarzam, nie dostałem takiego scenariusza, że będziemy zadawać pytania. Yy, ja tutaj widzę podział, podział miasta na A i B, bo tak muszę się odnieść do tego lodowiska. Ale teraz zadam pytanie. Znaczy jeszcze, jeszcze jedna taka mała dygresja. Ta sala pokazuje, jaka jest gorąca atmosfera wokół żużla. No i w tej atmosferze, jeżeli my jej nie roz, rozluźnimy i nie będziemy tam, nie będziemy w inny sposób patrzeć na ten sport, to żużel nie ma szans, żeby się podniósł, bo to jest, wszyscy walczymy o...
Panie Kornelu, prosimy trzymać się.
To jest, to jest początek pytania.
No.
Ta sala pokazuje, jaka jest atmosfera i jedynym gwarantem spokoju i rozwoju żużla jestem ja, jeżeli zostanę prezydentem. Teraz tak.
Nie zauważyłem znaku pytającego w tej wypowiedzi.
Właśnie, właśnie dokończę.
Ja mam tu takie pytanie, bo no, muszę się odnieść tu do, do władzy, bo, bo trudno, żeby panu posłowi, panu Kołodziejczykowi, dostaliśmy bardzo fajny rys historyczny żużla, zadać konkretne pytanie. Ja mam pytanie, ile w tym, w zeszłym sezonie wydał, miasto Rybnik wydało na y, y, żużel, a in, jakie środki na piłkę nożną? Tak, tak, tak.
Ja już mówiłem, proszę Państwa, na żużel to jest kwota siedemset tysięcy złotych, na piłkę nożną, nie pamiętam, mogę się pomylić, ale będzie to kwota chyba dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Dziękuję, dziękuję za odpowiedź. Nie wiem, dlaczego śmiech jest na sali, ale to ja tego nie znam tej przyczyny. Proszę?
I jeszcze może pan zadać drugie pytanie?
Ale przepraszam, nie wolno pytań z sali. Dziękuję.
Ja, ja, pan jest, ja widzę, że pan jest bardzo aktywny.
Jeszcze drugie pytanie może.
Ja miałem debat, otwartą debatę o godzinie piętnastej, szkoda, że pan nie przyszedł.
Bardzo prosimy do
Ale bardzo prosimy nie dyskutować. Nie dyskutować w jedną czy w drugą stronę. Drugie pytanie.
Drugie pytanie.
Bardzo proszę do...
Że drugie pytanie.
Myślałem, że żółta kartka.
Nie, nie ma karty. Żółta kartka wygląda tak.
Nie, ja tu nie widzę, nie widzę, nie ma, nie mam, nie mam.
Może to być, nie wiem. I różnie można interpretować, ale kolorystycznie nie bardzo. Bardzo proszę.
To ja mam pytanie, ile w budżecie miasta na przyszły rok jest przewidziane, przewidziane jaka kwota jest przewidziana na żużel w przyszłym roku? Ale jaka jest planowana? No, no trudno, żeby nie planować, tak? No.
Proszę Państwa, na żużel w latach, przepraszam, na sport, może tak, ogólnie trochę, na sport w latach dwa siedem, dwa osiem, dwa dziewięć była wydana kwota dwunastu milionów złotych w sumie w całości. Na żużel